I tym płynnym ruchem kamery powracamy po krótkiej przerwie. Ze mną już nowi goście. Jest ze mną Sandra Grzyb, Adrianna Stoińska i Jasiu Galicki.
Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, witam was.
Dzień dobry.
Tak na początek, jak się czujecie? trzeciego września, pierwszy dzień w szkole.
Dobrze.
Myślę, że bardzo dobrze. W końcu jesteśmy zrelaksowani po wakacjach, także z ochotą wracamy.
Tak, udało wam się wypocząć?
Tak, bardzo.
Tak.
<laughs> Jasiu, gdzie byłeś na wakacjach?
Y, w Grecji na Tasos.
O, no to pięknie, to, to wypocząłeś
Gorące klimaty.
Bardzo.
bardzo. Super, to zacznijmy od Adrianny. Do jakiej szkoły chodzisz, do której klasy?
Chodzę do liceum numer dwadzieścia osiem na Raszynie, do klasy humanistyczno-teatralnej.
Jasiu?
Y, ja chodzę do Przeźmierowa do, y, do zerówki.
Do zerówki.
A ja liceum e, ogólnokształcące szóstka, inaczej paderek, klasa humanistyczna, klasa trzecia maturalna.
Ach, ja też byłem w klasie dziennikarsko-teatralnej.
O.
Piękne czasy liceum.
Tak, jak najbardziej.
Zazdroszczę wam.
Niby najlepsze wszyscy dorośli mówią, że jednak to jest odejście od tych tam młodzieżowych lat, ciągnąć się, chce ciągnąć tam, wytykać te swoje najlepsze atuty i tak dalej, i tak dalej.
No i przecież to jest o, liceum to okres osiemnastek.
Tak, tak. O, ja już właśnie przez te pół roku nachodziłam się na parę, także jeszcze parę przede mną, także jestem podekscytowana tym faktem.
Właśnie.
Super, powiedzcie mi, jak minął wasz pierwszy dzień? Jakieś nowości w szkołach?
Ja mam bardzo dużo nowości. Mam nowego wychowawcę, a, wychowawczyni.
Ja też.
E, dużo nauczycieli mi się pozmieniało, mimo iż klasa maturalna, więc trochę zmian było.
A u mnie e, trzydzieści trzy osoby w klasie, jednak trochę dużo. E, Z tego trzech chłopaków tylko jest. Mm, Trochę, trochę to smutne, a trochę wesołe. E, No, miejmy nadzieję, żeby żadnych sprzeczek nie było, a żebyśmy brnęli po prostu w teatr i żebyśmy fajnie się dogadywali między sobą.
Jestem za, teatr jak najbardziej. Jasiu, a co u ciebie?
U mnie? Mam panią, którą chciałem, w której chciałem wszystko, co, co chciałem.
<laughs> To dobrze. Powiedz mi, boisz się tego roku?
Nie.
Nie? Przygotowany jesteś.
Tak.
To bardzo dobrze, to się cieszę. Nie macie żadnego stresu przed nowym rokiem?
Nie.
No ja tylko maturę, więc ja tutaj jednak mam takie nerwy związane z maturą, ale z drugiej strony bardzo się cieszę i jestem przygotowana na nią, tak myślę.
Minimalny.
Nauczyciele straszą matura?
Strasznie straszą. W liceum właściwie od początku pierwszej klasy, także non-stop jest powtarzane e, właściwie zdanie uczcie się, bo to będzie na maturze, także ten trzeci e, rok już będzie tylko związany z przygotowaniem takim stricte na maturę, więc zobaczymy, co będzie.
Bardzo się cieszę, że dzisiaj do mnie trafiliście. Powiedzcie mi, czy ciężko się będzie wam przestawić po tym wakacyjnym okresie na ten cały cykl szkolny, gdzie trzeba jednak wcześniej wstawać?
E, Z góry powiem, że mój tata już podkreśla szybko ósma do łóżka, tak, musisz wstać, nie możesz się spóźnić. Trzy budziki, nawet cztery nastawione, żeby wszystko było Pod picobello, ale no zobaczymy. Myślę, że trochę na początku tak. Myślę, że tak, ale już z góry nasz dyrektor powiedział, że jeszcze te trzy tygodnie dają lekkiego luzu, lekkiego odpoczynku, powtó- na powtórzenie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Na wdrożenie się.
Poznanie się z nowymi nauczycielami i ze znajomymi, taki spokojnie, spokojnie, no ale potem już na pewno zero wychodzeń.
Jasiu, powiedz mi, czy ty jesteś takim e, nocnym markiem i nie lubisz rano wstawać wcześnie?
Lubię rano wstawać wcześnie, no bo... Bo lubię.
No bo? <laughs> Bo lubisz.
No, <laughs> żeby śniadanie jadł.
To o której rano wstajesz?
O siódmej.
O siódmej. A to tak, ja podobnie. Bardzo, bardzo fajna godzina chyba na to, żeby wstać. Chociaż niedługo zima, a zimą się trochę gorzej wstaje.
No.
Tak.
Nie chce się. No niestety. Ja kiedyś wymyśliłem sobie taki fajny patent na to, na zimę. Może też to potwierdzicie, że to by był fajny pomysł. Kiedy jest zima w Polsce, wyjeżdżamy do ciepłych krajów, na Dominikanę. Jak się znowu zrobi
Tak, dokładnie, jak
O,
lato, to wracamy.
najbardziej.
Karaiby.
Tak.
Karaiby.
Ojej,
<laughs>
O właśnie.
o, to są klimaty.
<laughs> W takim razie przejdźmy już teraz do samego roku szkolnego. Jaki e, okres w roku szkolnym jest dla was najbardziej pozytywny? Jaki lubicie najbardziej? Początek roku, czy jednak zakończenie?
O zakończenie.
Zakończenie jest często związane z tym, że trzeba się spiąć i jeszcze tam te oceny poprawić, ale z drugiej strony początek jest taki też fajny, e, bo jednak jeszcze jesteśmy wyluzowani i możemy spotkać się ze znajomymi po długim, długim czasie wakacyjnym, także myślę, że i początek, i zakończenie są dość ekscytujące.
Mobilizujący na sam początek.
Mam do was bardzo ważne pytanie z perspektywy socjologicznej, ale nie będę tłumaczył dlaczego. Jaki lubicie najbardziej przedmiot? Jasiu.
Yy, ja najbardziej lubię aparat.
Aparat? Czyli co? <laughs>
Przedmiot aparat, a przedmiot szkolny, Jasiu.
A ty jeszcze nie masz chyba szkolnych.
Szkolny przedmiot.
A?
No właśnie.
Czego się uczysz w szkole?
Zerówka.
Ach, ty nie masz jeszcze żadnych przedmiotów. Ty to się wiecznie bawisz pewnie.
Tak.
<laughs> Tak. Dobrze, to przejdźmy do dziewczyn. Jaki macie najlepszy, ulubiony przedmiot w szkole?
Ciężkie pytanie, W F. <laughs> No, myślę, że polski, polski. Na pewno o matematyce nie wspomnę. Nie wspomnę, nie cierpię tego przedmiotu, przepraszam, muszę to powiedzieć. Na pewno polski i biologia. To są moje najlepsze przedmioty.
Ja jestem na kla- w klasie humanistycznej, także typowa humanistka.
A u ciebie?
E, Stawiam też na języki francuski i angielski.
Dobrze, to powiedzcie mi teraz z waszej perspektywy, macie swoje ulubione przedmioty.
Tak.
Czy lubicie tych nauczycieli, którzy was uczą? Tych przedmiotów?
A nas oglądają? <laughs>
<laughs> Jeszcze nie poznaliśmy do końca, może tak, ale w poprzedniej szkole miałam wspaniałą, wspaniałą panią od biologii. Naprawdę bardzo fajny, dobry pedagog.
O wiele, od razu się lepiej uczyło tego przedmiotu.
Zdecydowanie.
Bo cały czas się zastanawiam nad tym, czy to nie jest tak, że jeżeli jest fajny nauczyciel, potrafi ciekawie zagadać nas na lekcji, nie tylko czyta prosto z książki, to czy jednak nie trzeba się tego przedmiotu wcale dużo uczyć, bo sama wiedza się przyswaja.
Ja myślę, że jednak i tak trzeba na przykład no, w liceum jednak usiąść i, i się nauczyć, bo możemy jak pod, za pomocą zabawy praktycznie jakoś się uczyć na lekcji, jednakże myślę, że to nie będzie na tyle efektywne, jeżeli sami nie zaczniemy się uczyć, bo zabawa zabawą, ale jednak nauka to nauka.
Ja ze szkoły licealnej wyszedłem już kilka lat temu, ale chciałbym sprawdzić, czy nadal tak jest, że jednak materiał w szkołach jest przesadzony i nie, nie nadąża się go po prostu realizować w ciągu całego roku szkolnego.
Ja myślę, że to za- zależy od systematyczności danej osoby. Jeżeli uczymy się w miarę systematycznie, to da się. Oczywiście są pewne takie e, rzeczy, które tak naprawdę nie wiadomo skąd się wzięły i po co mamy się uczyć, jeżeli na przykład jesteśmy właśnie tak jak ja na profilu humanistycznym, no ale na przykład jestem w liceum ogólnokształcącym, czyli jednak ta ogólna wiedza jest potrzebna.
Dobrze, no bo właśnie, pytanie do Jasia na przykład. Jasiu, do czego przyda nam się budowa pantofelka w życiu z biologii? No do niczego, prawda?
No.
No, to po co się tego uczyć? <laughs> No właśnie, nie wiadomo po co.
Tak.
Za chwilę wrócimy do dalszej rozmowy a propos szkoły, bo już niestety ten rok szkolny się zaczął. Mam nadzieję, że wy będziecie sobie dobrze radzić. Wrócimy po krótkiej przerwie muzycznej. Halo, halo góra, będzie przerwa muzyczna? A, niech ci będzie. No, czyli będzie. Zapraszamy Państwa na krótki teledysk, po którym powracamy.